Dzień dobry. Zapraszam na kolejną konferencję sadowniczą online Agrosimex, tym razem poświęconą uprawie jabłoni. Przygotowałem dla Państwa prezentację dotyczącą monitoringu i doradztwa w Agrosimexie, to czym się zajmuję osobiście, ale również w moim zespole jest Tomek Domański, z którym współpracuję. Proszę Państwa, czym jest monitoring, czym jest doradztwo? W firmie Agrosimex od dwudziestu lat już przygotowujemy dla Państwa cenne informacje i przekazujemy Państwu tak, aby wspierać Państwa w, w Waszej działalności, w tym, czym się zajmujecie, czyli w uprawie gatunków sadowniczych. Proszę pamiętać, że doradztwo to jest, to jest wsparcie, to jest zbiór najcenniejszych czy najbardziej wartościowych informacji dotyczących zagrożeń i podpowiedzi w danej sytuacji, jak postępować, ale to Państwo decydujecie, jakie działania podejmować, czy faktycznie u Was jest to również uzasadnione. Także korzystajmy z tych informacji, to jest dla Państwa, to jest bardzo cenna wiedza, cenne informacje, ale to Państwo decydujecie zawsze o tym, czy, czy daną czynność, dany zabieg powinniście wykonać, czy nie. Wspomniałem o koledze Tomku, ale na te wszystkie treści, które przygotowujemy dla Państwa i przekazujemy, pracują również i koleżanki, i koledzy z innych działów, to jest dział nawozów, ale również placówka badawcza Fertico w Błędowie. Także serdecznie dziękuję za to wsparcie i za to, że możemy współpracować i, i tworzyć dla Państwa tyle cennych informacji. Proszę Państwa, to tak naprawdę rozumiemy, czy powinniśmy rozumieć za doradztwo w Agrosimexie i jak z tego skorzystać i co tak naprawdę robimy dla Państwa i w jaki sposób, w jaki sposób powinniście sięgać po te, po to wsparcie. Trzon, filar doradztwa w Agrosimexie to jest infokarta, nasze komunikaty, cały system informacji, które zbieramy i przekazujemy dla Państwa i to już jest również prawie dwadzieścia lat funkcjonowania infokarty. Od kilku lat bardzo popularne są treści wideo, takie dla Państwa przygotowujemy, tworzymy, zarówno jeśli chodzi o komunikaty i relacje na bieżąco z plantacji, z sadów, ale również i inne filmy instruktażowe i to te materiały, te treści szeroko są publikowane w mediach społecznościowych, YouTube, Facebook, od tego sezonu to będzie również TikTok, Instagram, ale również możecie znaleźć te filmy wideo w popularnych portalach sadowniczych i kanałach sadowniczych. To są konferencje i szkolenia zimowe, czyli to, co w tej chwili dla Państwa prowadzimy, przygotowujemy, ale również pokazy cięcia. W sezonie, w sezonie wegetacyjnym to są również spotkania terenowe w sadach, na plantacjach lub czasami przy sklepach Agrosimex. Reagujemy na, na zagrożenia, na trudne sytuacje i też czasami nieplanowane spotkania przeprowadzamy, tak żeby Państwu pomóc i wesprzeć właśnie w takich trudnych decyzjach. To są również konsultacje telefoniczne, ale tutaj oczywiście zaznaczam, że w sezonie tym takim gorącym, kiedy jest dużo pracy, kwiecień, maj, to tutaj są, mamy ograniczone możliwości co do, co do tych konsultacji telefonicznych, ale oczywiście zawsze warto próbować. Natomiast zachęcam do tego, żeby, żeby bardziej w tym czasie kontaktować się z nami poprzez media społecznościowe, ale również i takie komunikatory jak WhatsApp, gdzie można błyskawicznie przesyłać zdjęcia, filmiki, jeśli macie Państwo jakieś problemy. Jeśli chodzi o nasze wizyty bezpośrednie doradców w sadach i na plantacjach, są takie też możliwości. Oczywiście nie podejmujemy się prowadzenia plantacji i sadów i wizyt regularnych co kilka dni, bo to jest nierealne, ale oczywiście w miarę naszych możliwości, tak w takich sytuacjach, kiedy macie Państwo problem i, i wymaga to po prostu naszej obecności na plantacji i w sadzie, również są takie możliwości dla naszych stałych klientów Agrosimex. Konsultacje mailowe, często też Państwo piszecie do nas, głównie to dotyczy, dotyczy analiz gleby i konsultacji dotyczących zaleceń nawozowych. I proszę Państwa, jednym z takich kanałów właśnie przekazu treści, informacji dla Państwa doradczych to jest nasz dora- magazyn Doradca Sadowniczy, który każdego roku przygotowujemy dla Państwa zimą, tak żebyście na początku sezonu, na początku stycznia otrzymali od nas ten, to, to wydanie Doradcy Sadowniczego i tam też dużo treści dla Państwa przekazujemy cennych, praktycznych, które gromadzimy, zbieramy przez cały sezon. Jakie gatunki sadownicze obejmuje nasze doradztwo? Wszystkie najważniejsze, wszystkie najważniejsze, najpopularniejsze te, które znajdują się w, państwie, w Państwa gospodarstwach. Jabłonie, grusze, czereśnie, wiśnie, śliwy, truskawki, maliny, borówki, porzeczki, czyli gatunki, wszystkie te najbardziej znaczące gatunki yy, jagodowe, które teraz są bardzo popularne i też yy, <clears throat> często Państwo potrzebujecie wsparcia. Tym się zajmujemy u nas w firmie.
Jak powiedziałem wcześniej, infokarta to jest główny filar naszego doradztwa. Zachęcam do tego, aby to również u Państwa ta, te, ta, te, to narzędzie stanowiło filar, w, w, jeśli chodzi o komunikaty i odbiór naszych informacji, dlatego że najwięcej pracy, najwięcej czasu wkładamy właśnie w przygotowywanie komunikatów i informacji i treści do infokarty. Infokarta to nie tylko komunikaty dotyczące infekcji parcha jabłoni, bo często, czy niektórzy tak, tak kojarzą, ale to jest naprawdę wiele, wiele więcej cennych informacji, yy, bieżących informacji i które możemy najszybciej właśnie w taki sposób, czyli przez S M S yy, dla Państwa przekazać. Czasami może to być link też do filmu, yy, w którym przekazujemy też bieżące, bardzo ważne yy, informacje. Jak korzystać z infokarty? Ci z Państwa, którzy już od wielu lat korzystają z infokarty, to na pewno wiedzą, że albo jest to sklep, albo można od kilku lat przedłużyć abonament infokarty poprzez stronę internetową. Ale przypomnę, jest kilka sposobów na to, żeby właśnie kupić infokartę, skorzystać, przedłużyć abonament, czyli między innymi jest to sklep internetowy na naszej stronie agrosimex kropka p l. Są to sklepy stacjonarne Agrosimex, w których dokonujecie Państwo zakupów i przy okazji właśnie wtedy dokonujecie zakupu infokarty. Ale to jest również wsparcie naszego działu call center i można zadzwonić pod numer telefonu, który tutaj się wyświetla i tam również otrzymacie Państwo pomoc w zakresie zakupu czy przedłużenia abonamentu infokarty. W całej Polsce, tam gdzie jesteśmy aktywni, gdzie pracujemy, współpracujemy z naszymi partnerami, czyli sklepy ogrodnicze, ale również hurtownie, tam również proszę pytać i też tam możecie nabyć infokartę. Jakie informacje otrzymuje użytkownik infokarty? Czyli to, o czym wspomniałem wcześniej. Proszę Państwa, to nie tylko komunikaty dotyczące infekcji parcha, ale tych, tych komunikatów, informacji jest naprawdę, treści jest naprawdę wiele. Dlatego podzielone są kategorie, grupy gatunków w infokarcie, tak żebyście Państwo korzystali z tego, na czym Wam najbardziej zależy. Czyli jeśli ktoś nie uprawia gatunków jagodowych, a tylko ziarnkowe albo pestkowe gatunki, to może skorzystać i zaznaczyć taką, taką opcję. Dlaczego jest tak dużo informacji? Dlatego, że jest dużo, że jest taka potrzeba po prostu w sezonie, jest dużo zagrożeń ze strony patogenów, ale również to są zalecenia dotyczące nawożenia, fertygacji, przerzedzania, stosowania regulatorów, ale innych, wielu innych zabiegów agrotechnicznych. Oprócz tego w ten sposób przekazujemy Państwu również wiele informacji na temat nowych produktów, tego co się pojawia w ofercie Agrosimex, ale za pośrednictwem infokarty też zapraszamy Państwa na szkolenia, konferencje, różne wydarzenia. Informujemy Państwa właśnie o tych ważnych wydarzeniach, które dla Państwa przygotowujemy. To też są informacje na temat, na temat zmian w rejestracji preparatów. Coraz częściej takie informacje też dla Państwa przygotowujemy. To jest bardzo, bardzo ważne. Proszę Państwa, wspomniałem na początku o, o doradcach. Oczywiście no tutaj to, że my jesteśmy w terenie, jesteśmy w, w, w Państwa sadach, na plantacjach, lustrujemy, <clears throat> na bieżąco monitorujemy przebieg pogody, sytuacji, to jest podstawa. Mamy również duże doświadczenie w sadownictwie, ponieważ zajmujemy się sami osobiście również sadownictwem, ale no, do tego, żeby zbierać te wszystkie dane i Państwu przekazywać cenne informacje, niezbędny jest profesjonalny sprzęt, sprzęt, z którego korzystamy od samego początku, od dwudziestu lat. Są to stacje meteorologiczne, ale nie tylko. W tej chwili <clears throat> korzystamy z trzech modeli stacji, od trzech producentów, od firmy P E S L, firmy Sencrop i firmy Winat. Cały czas poszukuje, poszukujemy nowych rozwiązań, nowych czujników, nowych sensorów, tak żebyśmy mieli naprawdę pełną kontrolę nad tym, co się dzieje w sadach i na plantacjach i żebyśmy mogli monitorować nie tylko zagrożenia ze strony patogenów, ale właśnie to chociażby jaka jest wilgotność gleby i, i kiedy i jak należy zarządzać nawadnianiem. Jeśli chodzi o pułapki, to korzystamy do monitoringu pojawu szkodników z pułapek tradycyjnych, standardowych, feromonowych, ale również pułapek iTrap. I proszę Państwa, to urządzonko po zdjęciu, na zdjęciu po lewo to jest bardzo, bardzo ważny i, i przydatny sprzęt, czyli Sportrap, Sportrap do odłowu zarodników workowych parch. Jak to ma się w liczbach, proszę Państwa? W tej chwili korzystamy w sumie do naszego monitoringu, do doradztwa ze stu dwudziestu stacji meteorologicznych.
W całym kraju, znaczy w całym kraju, w, w tych kluczowych regionach znaczących, gdzie znajdują się uprawy sadownicze, ale również i w, w różnych naszych lokalizacjach, placówkach badawczych, tam gdzie prowadzimy doświadczenia i wdrożenia. Więc jest to naprawdę dużo sprzętu. Pułapki feromonowe w sezonie to jest ponad sto sztuk, w, w, również we wszystkich lokalizacjach w kraju. Pułapki feromonowe zarówno w, dla gatunków tych drzewiastych, ale również i jagodowych. I te sportrapy, czyli urządzenia, które pozwalają nam na precyzyjne, najlepsze, najbardziej rzetelne no, oceny, monitoring i ocenę rozwoju parcha i wysiewów zarodników workowych. Proszę Państwa, ten sprzęt musi działać. Ten sprzęt to nie atrapy, to wszystko pracuje, to wszystko jest sprawne. Dbamy o to, żeby te urządzenia były na bieżąco serwisowane i, i, i dzięki temu mamy właśnie korzyść, pełną korzyść z, z tego, żeby, żeby dla Państwa zbierać i przekazywać informacje. Oprócz, oprócz tych urządzeń to są prognozy pogody, to są modele matematyczne, modele chorobowe i to też jest dla nas duże wsparcie, więc mamy, mamy dostęp do programów, które nam błyskawicznie takie dane pokazują. No wiemy, jak, jak, jak pogoda się często zmienia wiosną, latem, więc kilka razy dziennie po prostu i w, na komputerach, ale i w smartfonach my monitorujemy właśnie prognozę pogody, ale również i przebieg pogody na stacjach meteorologicznych. I proszę Państwa, przypomnę tylko, jak ważny jest ten realny, rzetelny monitoring rozwoju parcha, czyli tak jak w przypadku infekcji korzystamy z modeli chorobowych, infekcji parcha, a nie tylko, tak początek, tempo rozwoju parcha po zimie to jest żmudna praca pod mikroskopem i my tak to prowadzimy do tego, żeby ocenić, kiedy ten parch się budzi i kiedy będzie zagrażał naszym sadom. Te informacje bardzo wcześnie w sezonie Państwu już przekazujemy w infokarcie. Często nas pytacie, czy już zarodniki workowe są dojrzałe, czy kiedy się rozpoczną, czy kiedy się spodziewać pierwszych wysiewów tych zarodników, więc każdego roku rzetelnie to dla Państwa prowadzimy, przygotowujemy i koleżanki z placówki badawczej Fertico w Błędowie nam w tym pomagają, wspierają nas, za, za co bardzo dziękuję. Ale to jest bardzo ważne. Tutaj, proszę Państwa, Modele matematyczne niestety, ale no, są obarczone dużym błędem i jeśli chodzi o wysiewy zarodników workowych, tylko i wyłącznie obserwacje mikroskopowe i właśnie Sportrap, czyli to urządzenie, które służy do wyłapywania i zarodników workowych właśnie z powietrza. To daje nam gwarancję najlepszej informacji i o tym, i to Państwu przekazujemy. Kiedy się rozpoczynają te wysiewy? Kiedy się spodziewać największego zagrożenia? A jeśli faktycznie doszło do, do, do silnego wysiewu zarodników workowych, to o tym Państwa informujemy. Tutaj mamy wykresy z modelu chorobowego Venturia inaequalis, czyli parch, infekcje pierwotne. Bazujemy na tych modelach od samego początku, są najbardziej precyzyjne. Na górnym, górnym wykresie, tym pomarańczowym mamy tam, gdzie jest sto procent, wartość sto procent to są już infekcje lekkie, na zielono infekcje o średniej sile i na czerwono to są najsilniejsze, najsilniejszy poziom infekcji, więc również kiedy w kwietniu i w maju występują infekcje pierwotne parcha jabłoni, to te modele chorobowe przeglądamy kil-, kilka razy na dzień i, i oczywiście w całej Polsce, bo prze-, bo przebieg opadów, przebieg pogody opadów jest zróżnicowany w całym kraju i reagujemy błyskawicznie, wysyłamy Państwu informacje na temat zagrożenia ze strony parcha. To nie tylko parch. W monitoringu mamy wszystkie najgroźniejsze choroby i szkodniki w tych gatunkach sadowniczych, które wymieniłem. Chcę zwrócić uwagę również na choroby bakteryjne, które monitorujemy, które są bardzo dużym zagrożeniem w ostatnim czasie w sadach, ale też i na plantacjach gatunków jagodowych. Zaraza ogniowa, proszę Państwa, i rak bakteryjny to są te dwie bardzo groźne choroby bakteryjne, które zagrażają uprawom sadowniczym. W infokarcie sygnalizujemy zagrożenie ze strony tych chorób. W przypadku zarazy ogniowej korzystamy również z modelu chorobowego, modelu, który nam wskazuje początek zagrożenia, tak jak na tym wykresie, ale również maksimum, czyli ta wartość czterysta to jest najwyższy poziom zagrożenia i najbardziej dogodne warunki do rozwoju zarazy ogniowej. I w komunikatach Infokarta każdego roku Państwa informujemy o tym, jak właśnie, jak przebiega tutaj rozwój zarazy i kiedy można się spodziewać największego zagrożenia i najsilniejszych infekcji, tak aby prowadzić skuteczną ochronę zapobiegawczą. Polecam, żeby tutaj skupić się na tych właśnie zaleceniach, na tych komunikatach, ponieważ każdego roku no po prostu zgłaszacie się Państwo z nami, do nas właśnie z problemami już kiedy dochodzi do porażenia przez zarazę ogniową. To jest bardzo, bardzo precyzyjny model, bardzo skuteczny i na nim bazujemy w komunikacji w infokarcie. Rak bakteryjny to jest ta druga bakteria, która, która no, niesie bardzo duże zagrożenie i bardzo duże straty. Wczesną wiosną monitorujemy oczywiście sytuację, przebieg pogody i warunki sprzyjające do infekcji rakiem bakteryjnym i również sygnalizujemy Państwu to zagrożenie i rozwiązania, jakie, jakie warto wtedy zastosować w przypadku ochrony przed rakiem bakteryjnym. Tak jak powiedziałem na początku, zmiany, zmiany, jeśli chodzi o, o klimat, o przebieg pogody, coraz cieplej, coraz wcześniej mamy sezon wegetacyjny, coraz wcześniej jest, wcześniejsza jest aktywność szkodników, ale również i przez to docierają do nas gatunki szkodników, które do tej pory występowały w cieplej, w regionach o cieplejszym klimacie. Podczas lustracji, monitoringu sadów i plantacji oczywiście zwracamy uwagę na to i kiedy tylko takie zagrożenie się pojawia, również rozpoczynamy monitoring u nas w naszym zespole. Tarcznik niszczyciel, owocówka południóweczka i muszka plamoskrzydła, czyli Drosophila Suzuki, to te groźne gatunki szkodników, które się w ostatnim czasie pojawiły w naszym kraju i od samego początku prowadzimy ścisły monitoring pojawu tych szkodników, tak żeby Państwa na czas informować o zagrożeniu i o tym, jakie, jakie kroki poczynić, jeśli chodzi o, o ochronę. Infokarta, ale i pozostałe nasze działania związane z doradztwem to nie tylko komunikaty dotyczące chorób i szkodników, ale tak jak powiedziałem wcześniej, pozostałe bardzo ważne zabiegi agrotechniczne. Przerzedzanie chemiczne to jest ten jeden z tych precyzyjnych zabiegów, który też wymaga wsparcia i tutaj prowadzimy monitoring każdego sezonu, jak wygląda stopień zawiązania owoców w poszczególnych odmianach jabłoni, grusz, czy faktycznie to przerzedzanie chemiczne będzie wskazane, a może lepiej się wstrzymać i w ten sposób Państwu przekazujemy te informacje zarówno w komunikatach Infokarta, jak i wideo. Ostatni sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty pokazał, jak ważny jest precyzyjny termin zabiegu Harvistą, czyli ten zabieg, który ogranicza, spowalnia dojrzewanie owoców. Więc sytuacja z galą i z tym błyskawicznym dojrzewaniem pokazała, jak ważny jest ten, ten, ten termin, optymalny, ważny termin zabiegu harwistą, więc to dla Państwa też monitorujemy, bo prowadzimy badania owoców przed, przed, przed zbiorami, ale w sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym prawdopodobnie rozwiniemy je jeszcze o kolejną metodę, tak żeby Państwu no, jak najszybciej przekazać tą informację, kiedy wykonać zabieg harwistą, aby był on skuteczny. Regulatory wzrostu to są, to jest ta grupa produktów, preparatów, które właśnie wymagają precyz-, bardzo dużej precyzji przy zastosowaniu, jeśli chodzi o, w ogóle o decyzję, czy stosować, czy nie, ale przede wszystkim fazy rozwojowe. Kolejnym takim specjalistycznym produktem jest Sitofex, regulator wzrostu, który pojawił się w ofercie Agrosimexu w ubiegłym sezonie. I tutaj też monitorujemy, obserwujemy i sygnalizujemy ten właściwy termin, właściwą fazę na precyzyjny zabieg Sitofexem, aby były jak największe korzyści. Czyli tak jak tutaj widać na tym zdjęciu właśnie podczas już opadania okwiatu. Infokarta i doradztwo, komunikaty wideo, to nie tylko gatunki drzewiaste, powiedziałem o jagodówce, gatunki jagodowe, truskawki, maliny, borówki, to jest, to jest ta dziedzina, która się bardzo dynamicznie rozwija u nas z uwagi na opłacalność, ale jednocześnie powstaje tu potrzeba właśnie też precyzyjnego doradztwa, wsparcia. To dla Państwa przygotowujemy. Jeśli chodzi o ochronę truskawek, bardzo dużo pracy, bardzo dużo informacji zbieramy i przekazujemy Państwu, jeśli chodzi o zabiegi od samego początku wegetacji. Tak samo jest w malinach, w borówkach, szczególnie jeśli chodzi o kwieciaka w truskawkach. Bardzo ważny jest monitoring od samego początku wegetacji i na czas precyzyjne informacje o właściwych zabiegach z zastosowaniem właściwych preparatów, aby ta ochrona była skuteczna i aby nie było strat. Więc również monitoring pod kątem, pod kątem kwieciaka malinowca. Zwalczanie chwastów w truskawkach to jest wyzwanie, to dla Państwa przygotowujemy i przekazujemy najlepsze propozycje, jeśli chodzi o zwalczanie chwastów na plantacjach truskawek. Mówiłem wcześniej o, o konsultacjach nawożeniowych, więc teraz porą zimową, na przedwiośniu również często się do Państwo do nas zwracacie z prośbą o konsultacje. Macie wykonane analizy gleby, więc też chętnie tutaj na tyle, oczywiście na ile nam pozwala czas, chętnie również podejmujemy się tego i przygotowujemy dla Państwa zalecenia, opracowujemy. Mamy doświadczenie w poszczególnych gatunkach, ale też i odmianach, jakie poziomy poszczególnych składników powinny być w glebie i jak należy operować poszczególnymi nawozami, tak aby, aby to nawożenie było jak najlepsze, korzystne i efektywne. Proszę Państwa, to tak w tempie ekspresowym przekazałem Państwu obraz tego, co robimy, co przygotowujemy, jakie działania podejmujemy w firmie doradcze działania dla Państwa. To jest wszystko dla Państwa. Proszę, zachęcam do tego, żebyście korzystali. Dla nas to jest duża satysfakcja, kiedy widzimy, że ta nasza praca naprawdę daje efekty, jesteście zadowoleni. Wiadomo, że nie, nie obiecamy czy nie doradzimy, jaką, jaki gatunek posadzić tak, żebyście zarobili jak najwięcej, ale oczywiście też i w tym zakresie pomagamy. Często pytacie nas Państwo, może jaka odmiana będzie najlepsza, na jakiej podkładce. Więc, więc w takich sytuacjach, kiedy faktycznie to wszystko działa i, i macie Państwo wyniki, bardzo dobre wyniki, dzielicie się z nami tym, to, to jest dla nas duża satysfakcja i motywacja do dalszej pracy. Także dziękuję za to i zapraszam do współpracy. Korzystajcie Państwo z naszego doradztwa, bo naprawdę robimy to dla Państwa, robimy to rzetelnie i jest to ogrom pracy i ogrom informacji, które dla Państwa zbieramy i przekazujemy. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia.